Siema, to już trzeci odcinek naszego głupiutkiego miśka, przecinek okej, zaczynamy. A no fajnie było, ale się skończyło, to narka reklamko Zbyszka. Ok, wyrzucam badyle i czas robić triki. Ale sopcio dwukropek D. Ok, czas lecieć brzoszkiem do góry. Ok, podłobię se w nosie, żeby mi nie było nudno. Ok, czas otworzyć spadochron, co? No nie. Zamiast spadochronu wziąłem plecak. O nie, chyba miałem koszmar. Chyba w plecaku jest coś pożytecznego do wylądowania. Owoce, kocyk, co jeszcze? Kola do kręgli, ok spadaj, no spadaj mówię, spadaj, ok spadło, co dalej? Garnoszki, o kurwa jestem blisko ziemi. O jakaś strzykawka, wbije se ją do ramienia, by poczuć ulgę. Parasol? Myślałem, że to coś innego. Zaraz, czemu to się rusza? A chociaż już jestem na ziemi.
Come on, let's move to the beat of the night and shake that motherfucking ass in the disco light. I wanna see you on the dance floor, shaking that butt, you wanting some more. Turn on the radio. Come on, let's move to the
Ofofoje fofa fof e.